Jesteśmy przy tajemnicy piątej Różańca Świętego, tajemnicy radosnej, znalezienie Pana Jezusa w świątyni. I dzisiaj taki temat podejmujemy właśnie sobie w zależności od Najświętszej Maryi Panny. I pokazaliśmy takie trzy dobitne przykłady pokazujące nam zależność, tak można powiedzieć, samej Trójcy Świętej od Maryi, bo tak Trójca Święta postanowiła i tak chce, chociaż pamiętajmy, że Bóg tego nie musi, ale tak chciał, żeby przez Maryję w taką zależność wejść. I święty Ludwik mówi, czy po takich trzech dobitnych przykładach, jak Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, którzy są zależni od Matki Najświętszej i my nie powinniśmy również być zależni od Matki Boga, aby do Boga dojść, aby z Bogiem przeżyć życie i przez Boga się uświęcić. I święty Ludwik mówi, że musielibyśmy być całkiem zaślepieni. Może tak jest, że kiedy się modlimy do Ducha Świętego, Duch Święty odsłania nam oczy, to zaślepienie jest coraz mniejsze i widzimy wielką tajemnicę Matki Bożej, którą Bóg nam daje, byśmy mogli dojść do Boga. Bo przyznajmy się, że nasza droga jest drogą do Boga. I to jest droga nieraz żmudna, potrzebująca wsparcia i tym wsparciem dla nas jest największym Matka Najświętsza. Święty Ludwik uczy nas, byśmy idąc do Boga, weszli w totalną zależność od Maryi, byśmy się tego nie bali. Dlatego nie bójmy się zależności od Matki Najświętszej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym.
Którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą.
Mocą Bożą schroń do piekła. Amen.
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy.
Bądź mi zawsze ku pomocy
Strzeż duszy i ciała mego.
i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Maryjo, nasza Matko, Tobie poświęcamy nasze ciała, naszą duszę, wszystkie nasze zmysły, to, kim jesteśmy, całą naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.